Dziś pierwszy raz będę robiła krem pistacjowy. Sama jestem ciekawa, czy wyjdzie coś z tego, czy nie wyjdzie. A jeśli się uda, to będziecie mogli wykorzystać ten przepis dla siebie. Zapraszam do obejrzenia. Do tego przepisu potrzeba 150 g białej czekolady, 300 g pistacji, ja mam takie prażone, niesolone, i szczypta soli. Zaczynam od obrania orzechów z tych łupinek i z tych takich suchych skorupek. Ma pozostać jak najwięcej tej zielonej części. I każdego takiego orzeszka trzeba obrać. No i mam już tutaj obrane 300 gramów tych pistacji. Powiem Wam, że praca bardzo żmudna, długotrwała, więc jeśli ktoś z Was zna jakiś szybszy sposób na obieranie pistacji, to ja się bardzo chętnie dowiem i proszę napisać w komentarzu. Teraz pistacje będę blendowała. Będę to robiła z przerwami, tak żeby nie spalić tego urządzenia.
Jak już pistacje są rozkruszone na taki drobny pył, to blenduję dalej tak długo, aż będzie się robiło takie masełko i też robię to z przerwami. W czasie blendowania zgarniam te suche pistacje tutaj do środka i dalej blenduję. Zapach jest piękny. Jak widzicie, teraz zaczyna się już robić taka tłusta pasta pistacjowa. Ale jeszcze chwileczkę poblenduję. Myślę, że już wystarczy. Masa jest taka gładka, bardziej pasta niż masełko. Teraz dodam trochę soli i jeszcze chwileczkę zblenduję. I teraz do tej pasty dodam rozpuszczoną białą czekoladę. I wszystko razem będę blendowała. Całość trzeba dobrze zblendować, bo jak widzicie tutaj na dnie są jeszcze te zmielone, niewymieszane pistacje, więc po prostu trzeba sprawdzać tak, żeby to się wszystko razem zmieszało. I tak wygląda gotowy krem. I muszę Wam powiedzieć, że chyba wyszedł. Smak jest po prostu obłędny. Gotowy krem przekładam do słoiczka, zakręcam i można go miesiąc przechowywać w lodówce i wykorzystywać do wypieków czy nawet do kanapek. Mój krem już jest w słoiczku. Przepis uważam za udany, także jeśli chcecie, możecie go wykorzystywać. Ja ten krem wykorzystam do przepisu, który wkrótce pojawi się na moim kanale. Także jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrybowania i zachęcam do śledzenia mojego kanału.